Adaptacyjny tempomat z funkcją Stop and Go wykorzystuje dane z kamery przymocowanej do przedniej szyby oraz radaru w przednim zderzaku do utrzymywania żądanej prędkości przy jednoczesnym zachowaniu optymalnego odstępu od pojazdu jadącego z przodu. Jeżeli kierowany pojazd podjedzie zbyt blisko pojazdu jadącego z przodu, Twój samochód zwolni aż do całkowitego zatrzymania, jeżeli wystąpi taka konieczność, bez aktywacji hamulca przez kierowcę. Po odpowiednim zwiększeniu odstępu od pojazdu z przodu Twój samochód wróci do zaprogramowanej prędkości jazdy. System współpracuje z funkcją rozpoznawania znaków drogowych, aby dostosować prędkość jazdy do ograniczeń prędkości na drodze. Tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go wykorzystuje i dane map cyfrowych w celu uwzględniania z wyprzedzeniem zmian ograniczeń prędkości, ewentualnych zakrętów lub rond. System reaguje wtedy automatycznym dostosowaniem prędkości jazdy. Aby aktywować funkcję, proszę nacisnąć ten przełącznik tyle razy, ile jest to konieczne do wybrania funkcji adaptacyjnej tempomatu. Ta lampka ostrzegawcza zapala się z kreskami, wskazując, że system oczekuje na zapamiętanie ustawionej prędkości, a na tablicy wskaźników pojawia się komunikat „Tempomat adaptacyjny gotowy”. Wciśnij set, aby aktywować. Z kolei minimalna zaprogramowana prędkość, jaka może zostać zapisana, to 30 km na godzinę. Po osiągnięciu żądanej prędkości wciśnij ten przełącznik w górę lub w dół. Funkcja zostanie włączona, a obecna prędkość zapisana. Na tablicy wskaźników prędkość będzie wyświetlana na zielono oraz zapali się ta lampka kontrolna. Zaprogramowaną prędkość jazdy można w każdej chwili zmienić, naciskając ten przełącznik w górę, aby ją zwiększyć, lub w dół, aby ją zmniejszyć. Aby zmienić prędkość o 10 km na godzinę, przytrzymaj wciśnięty przełącznik w górę lub dół. Naciskając ten przycisk, można połączyć adaptacyjny tempomat Stop and Go z funkcją wykrywania znaków drogowych.
Po minięciu znaku drogowego prędkość regulowana przyjmuje wartość wykrytej prędkości. Można również aktywować system regulacji prędkości z wczesnym rozpoznawaniem znaków ograniczenia prędkości. System korzysta wtedy z podłączonych map cyfrowych oraz danych z kamery, aby określać z wyprzedzeniem limit prędkości kilkaset metrów przed znakiem. Umożliwia to stopniową zmianę prędkości, gwarantującą przestrzeganie ograniczeń prędkości bez dokonywania jakichkolwiek działań przez kierowcę. Aby aktywować tę funkcję, na ekranie centralnym OpenR Link proszę przejść do Pojazd, a następnie wybrać Wspomagania jazdy i Komfort. Proszę wybrać adaptacyjny tempomat i wybrać On lub Off. Litera A wyświetlana na tablicy wskaźników informuje o aktywacji funkcji. Widać również znak ograniczenia prędkości na danym odcinku drogi oraz kolejne ograniczenie prędkości. Należy pamiętać, że jeśli różnica między prędkością pojazdu a ograniczeniem prędkości jest znaczna, może zostać wyświetlony monit o ręczne zatwierdzenie adaptacji prędkości poprzez naciśnięcie tego przycisku. Wokół wskazanej prędkości pojawi się biały kwadrat informujący o tym fakcie. Można także włączyć zaawansowane wykrywanie profilu drogi. Nadal w zakładce komfortu proszę wybrać adaptacyjny tempomat drogowy. System wykorzystuje dane map online w celu uwzględniania z wyprzedzeniem i automatycznego dostosowania zmian prędkości w przypadku zbliżania się do zakrętów lub rond. Na tablicy wskaźników pojawia się symbol ronda lub zakrętu wskazujący, że system wykrył ich obecność. System automatycznie dostosowuje prędkość do znaków drogowych lub linii na drodze, ale można anulować te zmiany, naciskając przełącznik, aby powrócić do poprzedniej prędkości jazdy. Pamiętaj, że po włączeniu adaptacyjnego tempomatu Stop Go zawsze domyślnie aktywuje się utrzymywanie prędkości od poprzedzającego pojazdu. Odległość ta odpowiada dwusekundowemu odstępowi czasowemu, co jest potwierdzone zielonym napisem na tablicy wskaźników. Gdy system wykryje inny pojazd na pasie, na tablicy wskaźników nad kreskami pojawia się konturowy obraz pojazdu.
Pojazd dostosowuje prędkość do prędkości pojazdu z przodu i w razie potrzeby hamuje, aby utrzymać dystans widoczny na tablicy wskaźników. Odległość między Twoim samochodem a pojazdem z przodu można regulować, naciskając ten przycisk odpowiednią liczbę razy. Na tablicy wskaźników są wyświetlane poziome kreski odpowiadające ustawionej odległości. Im bardziej kreska jest oddalona od Twojego pojazdu, tym większy odstęp czasowy od samochodu z przodu. Od około 2,4 sekundy dla dużej odległości do 1,2 sekundy dla najmniejszej możliwej odległości. Po zaprogramowaniu prędkości jazdy i włączeniu funkcji regulatora prędkości możesz zdjąć stopę z pedałów przyspieszenia i hamulca. Jednak stanowczo zalecamy, aby trzymać stopy w pobliżu pedałów, co pozwoli w razie potrzeby natychmiast zainterweniować. Kiedy zbliżysz się do pojazdu jadącego wolniej niż twój na tym samym pasie, prędkość zostanie dostosowana, aby utrzymać ustawioną odległość podążania. Gdy pojazd z przodu zwolni i zatrzyma się maksymalnie na 30 sekund, po czym ponownie ruszy, Twój pojazd będzie w stanie naśladować te czynności bez udziału kierowcy. Jeżeli system wykryje przeszkodę w otoczeniu, automatyczny rozruch zostanie zablokowany do kolejnego wyłączenia systemu. Jeśli pojazd uruchomi się ponownie po 30 sekundach, wystarczy nacisnąć pedał przyspieszenia lub ten przycisk, aby pojazd ponownie ruszył. Na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat naciśnij res lub pedał przyspieszenia, aby zrestartować tempomat, który należy potwierdzić. W przypadku zatrzymania na dłużej niż 3 minuty, tempomat adaptacyjny zostanie wyłączony i załączy się automatyczny hamulec parkingowy. Trzeba wtedy ponownie uruchomić funkcję. Pamiętaj jednak, że ta funkcja ma ograniczoną zdolność hamowania i nie realizuje hamowania awaryjnego. Jeżeli system wyświetla wykryty pojazd na pomarańczowo i towarzyszy temu sygnał dźwiękowy, oznacza to, że kierowca musi uważać i być przygotowany na interwencję. Jeżeli wyświetlanej grafice towarzyszy sygnał dźwiękowy, kierowca musi zareagować natychmiast, aby uniknąć zagrożenia, ponieważ tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go nie jest w stanie samodzielnie aktywować odpowiednio intensywnego hamowania. W każdej chwili możesz przekroczyć zaprogramowaną prędkość, np. podczas manewru wyprzedzania, naciskając pedał gazu.
W trakcie wyprzedzania na tablicy wskaźników na żółto zamiga zaprogramowana prędkość. Jeżeli odległość od poprzedzającego pojazdu jest mniejsza niż zaprogramowana, funkcja regulatora odległości przestaje działać i na tablicy wskaźników zaczyna migać kreska odstępu. Należy pamiętać, że gdy prędkość przekracza 70 km na godzinę, aktywacja wskaźnika tymczasowo zmniejsza zarejestrowaną odległość za pojazdem i zwiększa przyspieszenie pojazdu, aby ułatwić wyprzedzanie. Po zakończeniu wyprzedzania delikatnie zmniejsz nacisk na pedał przyspieszenia, a wtedy funkcje regulatorów prędkości i odległości automatycznie wznowią działanie. Układ można przełączyć w tryb czuwania, naciskając pedał hamulca lub wciskając ten przycisk. System automatycznie przełącza się w tryb czuwania, gdy dźwignia biegów jest w pozycji P, R lub N. Gdy zostanie odpięty pas bezpieczeństwa kierowcy lub nastąpi otwarcie jednych z drzwi bądź przy podjeżdżaniu pod strome wzniesienie. Prędkość jazdy i odległość od poprzedzającego pojazdu zostaną wtedy zapisane. Na tablicy wskaźników zapali się szara lampka kontrolna oraz pojawi komunikat regulator prędkości z funkcją kontroli odległości wyłączony. Aby zrestartować funkcję, naciśnij przełącznik. Zostaną przywrócone ostatnio zapisane ustawienia. Naciśnięcie przełącznika w górę lub dół spowoduje restart tempomatu adaptacyjnego bez zastosowania zapisanej prędkości. System przejmie w zamian aktualną prędkość jazdy. Naciśnij ten sam przełącznik, aby wyłączyć tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go. Na koniec pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Krótko mówiąc, zawsze dostosowuj prędkość do warunków drogowych, niezależnie od wskazań systemu.